Proszę Państwa, tak często jak to jest możliwe, to staram się Państwu powiedzieć o różnych rozwiązaniach, takich przeważnie prawnych, instytucjonalnych, które związane są z tym, że ktoś z Państwa, kto prowadzi działalność gospodarczą albo myśli o jego uruchomieniu, ma fundusze na start albo na rozwinięcie działalności gospodarczej. Jest wiele takich funduszy i e, warto, żeby Państwo o tym e, wiedzieli. Dzisiaj udało mi się znaleźć takie dofinansowanie, które Bank Gospodarstwa Krajowego udziela funduszom pożyczkowym, ale niestety nie na terenie całego kraju. Ze mną jest Jarosław Kała, dyrektor Departamentu Instrumentów Inżynierii Finansowej Banku Gospodarstwa Krajowego. Dzień dobry, panie dyrektorze.
Kłaniam się.
No chyba finansowanie małych i średnich firm to nie jest jakaś wysublimowana inżynieria finansowa.
No rzeczywiście w tej chwili może te instrumenty, które są oferowane również przez nasz, nasz bank w ramach konkursów, które z kolei są kierowane do pośredników finansowych w poszczególnych regionach, nie mają charakteru może zbyt wysublimowanego, ale raczej to jest związane z tym, jak dojrzały jest rynek. To, o czym Pan wspomniał w tej chwili, dotyczy to funduszy poręczeniowych, nie pożyczkowych, aczkolwiek też przewidujemy, że forma wsparcia przedsiębiorców w, w postaci pożyczki będzie też naszym produktem w przyszłości.
Mhm. Panie dyrektorze, no to może po kolei. Czy oferta nie jest dla całego kraju, jest tylko dla niektórych województw tak zwanej Polski Wschodniej.
Tak.
Więc ktoś, kto y, ogląda nas i mieszka albo biznes prowadzi w Poznaniu, bo jedno i drugie, to z tej oferty nie skorzysta. Ale ktoś, kto y, prowadzi biznes w województwie podkarpackim, albo w województwie lubuskim, albo warmińsko-mazurskim, albo także podlaskim, będzie mógł z tej oferty skorzystać.
Z tej akurat nie. Mhm.
Państwo zresztą zaraz zobaczą mapkę tych województw.
Panie redaktorze, i tak i nie. Rzeczywiście ten konkurs i te środki, które są dedykowane w ramach Polski Wschodniej, dotyczą pięciu województw Polski Wschodniej. Natomiast oprócz tego projektu też w Państwa programie, w Pana obecności był prezentowany program Jeremy, który też obejmuje fundusze poręczeniowe i pożyczkowe w pozostałych regionach pięciu.
Ale to jest inne działanie.
Ale to jest inne działanie, tak.
To dobrze, to skupmy się na tym działaniu, że jest w tej chwili wszystkie te województwa, czy podmioty w tych województwach dostały jakieś wsparcie ze strony Banku Gospodarstwa Krajowego, co oznacza, że mogą już do nich zgłaszać się przedsiębiorcy, którzy są zainteresowani tymi poręczeniami?
Dobrze, więc... Mhm. Tak, tak. To znaczy w tej chwili rozstrzygnęliśmy konkurs, o którym Pan wspomniał na początku, dla Podkarpackiego Funduszu Poręczeniowego w Rzeszowie, jak również dla Warmińsko-Mazowieckiego Funduszu Poręczenia Kredytowe.
Mhm.
I to są dwa wsparcia w postaci reporęczeń.
A te, te pozostałe województwa jeszcze nie mają takich umów, jeszcze nie otrzymały takiego.
Po prostu jedynie do konkursu zgłosiły się trzy podmioty z tych, z tych pośród pięciu województw, tylko te jakby swoje zainteresowanie wyraziły tymi środkami.
Mhm.
I spośród trzech podmiotów dwa podmioty zostały przez nas wybrane.
A jeszcze jest szansa, że kolejne podmioty także dostaną?
Tak, dlatego, tak, dlatego że są to środki odnawialne, w związku z powyższym będziemy kontynuować konkursy w najbliższych miesiącach.
Dobrze, to w takim razie, skoro są te dwa e, województwa z takim niedofinansowaniem, ktoś, kto prowadzi działalność w województwie podkarpackim, rozumiem, że on musi iść do zwykłego, no do, nie do zwykłego, tylko do komercyjnego banku, tam starać się o kredyt i y, korzyść z tego, z tej państwa umowy, korzyść z tego, że Podkarpacki Fundusz otrzymał takie dofinansowanie, polega na tym, że jeśli on nie ma wystarczających zabezpieczeń, to y, idzie po to zabezpieczenie do tego Podkarpackiego Funduszu.
Tak. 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 Dokładnie. Tak jest. Dokładnie jest taka konstrukcja. Ta formuła, w której właśnie bank w ramach konkursu udzielił jeszcze reporęczeń dla tego podmiotu, mhm. pozwala zwiększyć akcję poręczeniową tegoż podmiotu, a więc większa ilość przedsiębiorców w tym regionie może skorzystać z poręczenia.
Reporęczenia, czyli państwo poręczają poręczenia ty, tego funduszu.
Poręczenie. Tak jest, dokładnie.
Ale y, czy to coś kosztuje? Panie dyrektorze, czy ile, ile, czy, czy jest jakaś, można powiedzieć, średnia albo jakieś widełki tego, ile kosztuje takie poręczenie ze strony takiego funduszu?
E, już odpowiadam. W tej chwili też zadbaliśmy o to, aby w najbliższym miesiącu do półtora miesiąca Ministerstwo Rozwoju Regionalnego ma wydać rozporządzenie, które umożliwia taką oto sytuację, że cena tego poręczenia, które będzie musiał zapłacić przedsiębiorca w Funduszu Podkarpackim, będzie w formule de minimis, czyli może nawet wynieść zero procent.
A, czyli, ale czy rozumiem, że to jeszcze nie można formalnie takiego poręczenia udzielić.
Formalnie jeszcze...
Trzeba poczekać na to rozporządzenie.
Tak, tak. Natomiast w tej chwili są stawki tak zwane rynkowe, tak, ale one nie są też zbyt wysokie.
Długo?
To nie są ceny, które odpowiadają chociażby cenie gwarancji bankowej. Mhm. Z mojej wiedzy wynika, że są znacznie niższe te wartości niż chociażby gwarancja bankowa. Natomiast to rozporządzenie, o którym wspomniałem, pozwoli na to, aby fundusze poręczeniowe mogły wspierać przedsiębiorców po znacznie niższych wartościach prowizji.
Czy to, to poręczenie będzie mogło być udzielone już istniejącej firmie i firmie, która dopiero zaczyna działalność?
Konstrukcja w zasadzie nie zabrania takiej, takiej, mhm. takiej transakcji. To też polega na tym, że to nasze poręczenie ma przekonać banki do troszkę większego ryzyka, a więc również, aby ta oferta kredytowa była kierowana do startupów, a więc do firm, które mają bardzo krótką historię kredytową.
Jarosław Kała, dyrektor Departamentu Instrumentów Inżynierii Finansowej Banku Gospodarstwa Krajowego, był moim gościem. Dziękuję bardzo, panie dyrektorze.
Dziękuję uprzejmie.
A tych z Państwa, którzy mieszkają w tych województwach podkarpackim albo warmińsko-mazurskim, zachęcam do kontaktu z Funduszem Poręczeń Kredytowych z Rzeszowa i Warmińsko-Mazurskim Funduszem Poręczeń Kredytowych z Działdowa, bo te dwa fundusze to są właśnie beneficjenci tej umowy i już można się powoli dowiadywać tego, jak, na jakich zasadach będą e, udzielane te poręczenia, co z pewnością może być istotne dla tych z Państwa, którzy planują rozwinąć albo uruchomić swój biznes. Jeśli mają Państwo jakieś pytania dotyczące tej sprawy, to ja wrócę do tego tematu, a za chwilę o wydatkach na start, czyli co można wliczyć w koszty, jak zaczyna się działalność gospodarczą, a nie ma się jeszcze przychodów i czy w takiej sytuacji można także odzyskać zapłacony od zakupów podatek V A T. To za chwilę wszystko wyjaśnimy.